Witajcie, szczęść Boże. Nietypowe słowo ze słowem na wakacje. To nowa seria, którą dzisiaj rozpoczynamy. Nagrywamy bezpośrednio po koronce, zawsze o dwudziestej na kanale FranciszkanieRybnik. Mamy koronkę do Bożego Miłosierdzia, serdecznie Was zapraszamy. Ta koronka sprawiła u części osób, które się modlą, jak sami dają świadectwo, że nagle znaleźli dla siebie czas. Nagle to życie, które ciągle gdzieś tak goniło, w jakimś sensie się zatrzymało, bo mają czas na wspólną modlitwę, czas na poznawanie siebie, na rozmowę. Kiedy człowiek nie rozmawia z drugim, nie poznaje też siebie samego, można powiedzieć, że w jakiś sposób pojawia się w nas lęk. Lęk, który wypełniał także świętego Piotra, lęk, który może także wypełnia nasze życie, kiedy nie zaufamy Chrystusowi, kiedy nie mamy przewodników, nie mamy świadków wiary, nie mamy świadków życia. Dlaczego o tym mówię? Inspiracją do słowa, które do Was dzisiaj kieruję, jest rozmowa wczorajsza z młodym człowiekiem, dwudziestokilkuletnim. Weszliśmy na temat świętego Jana Pawła drugiego. Mówiliśmy na temat wyborów, wyborów także życiowych, przede wszystkim wyboru życiowego, jaki przed nim jest. Mówiliśmy o świętym Janie Pawle drugim i powiedział taką rzecz, którą już nieraz słyszałem, że dla wielu młodych ludzi, dla młodego pokolenia święty Jan Paweł drugi jest takim mity, jest taką mityczną postacią, postacią związaną przez pomniki, związaną przez częste nasze odwoływanie się do jego osoby, ale tak naprawdę go nie znamy. Więc dzisiaj, korzystając z tego pięknego miejsca, widok był jeszcze niedawno wspaniały, chciałbym Was wszystkich zaprosić do tego, żebyście na nowo wybrali, wybrali wiarę. Tak jak święty Piotr, kiedy zaczął rozmawiać z Jezusem nad Jeziorem Galilejskim, a Jezus mówi do niego: nie bój się, wypłyń na głębie. Przed nami, dorosłymi, młodymi, różnego rodzaju wybory. Nie tylko dzisiaj, nie jutro, nie pojutrze, za tydzień, za rok, za dwa. Każdy dzień jest wyborem. Ważne jest, żebyśmy mieli na swojej drodze przewodników, którzy będą nas ciągle mobilizowali. Będziemy mieli ludzi, którzy, do których będziemy mieli zaufanie. Bo nie jesteśmy samotną wyspą, już nieraz o tym mówiliśmy, ale jesteśmy w jakiś sposób od siebie wzajemnie zależni. Kiedy zaufamy drugiemu człowiekowi, kiedy zaufamy sobie samemu też, odkryjemy w sobie to piękno, w którym każdym, gdzie w każdym z nas to piękno jest, nasze życie będzie wyglądało zupełnie inaczej, pięknie. Nie bój się, wypłyń na głębi, jest przy tobie Chrystus. Może mamy jakieś obawy związane z wyborem drogi życiowej, może mamy jakieś obawy związane z tym, w którą stronę pójść, czy zaufać tej osobie, dziewczynie, chłopakowi, czy pójść na kolejny etap tego życia, zaręczyć się, czy po zaręczynach podjąć decyzję już o sakramencie małżeństwa, nie odwlekać ciągle. Może masz coś takiego, że boisz się pójść na drogę zakonną czy kapłańską. Spróbuj zaufać Chrystusowi. Może masz taką obawę pójść do spowiedzi świętej, bo dawno nie byłeś, albo te spowiedzi święte do tej pory były takie e, miałkie, byle jakie. Szukaj dobrego księdza, poszukaj spowiednika, z którym mógłbyś najpierw porozmawiać. Może masz w okolicy taką osobę. Może masz taką sytuację w swoim życiu, że ciągle czujesz się samotny, odrzucony, uciekasz w narkotyki, w alkohol, w internet, w hazard, w seks, w pornografię, w politykowanie wszelkiej maści, co jest w jakiś sposób przykrywką twoich problemów. Spróbuj zaufać Jezusowi. Otwórz swoje serce przed Nim, wypłyń na głębię. Nie tkwi cały czas w jednym miejscu. Mówiliśmy o tym. Nawrócenie to znaczy pójść do przodu. Wypłyń na głębię, idź za Chrystusem, idź z Chrystusem i sam bądź tym, który będzie wskazywał innym drogę do Chrystusa. Niech towarzyszy nam święty Jan Paweł drugi. Odkrywajmy go cały czas. Polecam wam tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty dziewiąty rok, słowo świętego Jana Pawła drugiego do młodych na Lednicy i ta piękna pieśń, nie bój się, wypłyń na głębie. Mówi, drodzy młodzi przyjaciele, stoicie przed wyborem, parafrazując jego słowa, a każdy z nas jest młody, każdy z nas musi wybierać. Nie bój się, dokonaj wyboru, wyboru życia z Chrystusem i w Chrystusie, mimo wszystko. Z Bogiem, trzymajcie się.